Yeah, I confess, Father, I confess. 'Cause I've been living wrong. I know.
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony AnokliX, a dzisiaj będzie pierwszy poradnik na tym kanale. Pokażę wam w tym poradniku, jak zrobić transmisję na żywo, czyli live. Dobra, wchodzimy w YouTube i naciskamy mój kanał. Potem naciskamy menedżer filmów, tutaj u góry jest. Teraz wchodzimy w transmisję na żywo. Naciskamy wydarzenia. Możecie napisać w komentarzach, czy chcecie, że tu ten odcinek będzie, znaczy poradnik, że pokażę wam, jak zrobić na YouTubie transmisję na żywo, ale możecie spisać w komentarzach pod tym poradnikiem, czy mam zrobić, jak zrobić option. I dobra, naciskamy tutaj nowe wydarzenie na żywo. Jak nie będziecie tutaj nic mieli, to naciskacie taki niebieski przycisk, to samo co tutaj piszę. Dobra, naciskamy to i podajemy tytuł na odcinek. Możecie to inaczej nazwać, to ja po prostu tak nazwałem. Tutaj wybieracie, kiedy chcecie zacząć live'a. Tutaj naciskam dziś, teraz, możecie nacisnąć na przykład, jak jest 18:42, to ja na przykład zrobię 18:50. Na przykład jeszcze naciskacie dodaj godzinę zakończenia. Chyba że chcecie zakończyć kiedy chcecie. Naciskacie to i to możecie sobie nacisnąć kiedy chcecie i czy dzisiaj. Opis to jest chyba każdy wie. Tutaj publiczny możecie. Teraz tutaj macie typ. Szybkie korzystanie z Hangoutów na żywo w Google. I standardowo więcej opcji kodowania. Tutaj się zajmę tym w następnym poradniku, jak będziecie chcieli, żebym zrobił opisem. I naciskacie teraz ustawienia zaawansowane. Teraz naciskacie włącz, znaczy pierw czat. Włącz czat na żywo, włącz tryb zwolniony. Możecie sobie wybrać. Automatyczny blokuj spam. Jak chcecie, to możecie to włączyć. Polecam, żebyście to włączyli, bo teraz to są spamy, jak ktoś ma dużo widzów. Teraz licencja i prawa własności. Standardowa licencja YouTube. Tutaj macie, możecie tutaj sobie wybrać.
Dystrybucja, tutaj nie można wybrać. Pewnie jak się wybierze to, to... A nie. To jest oświadczenie o napisach. I tu możecie sobie wybrać też. Promowanie. O, to jest ważne. Promuj wydarzenia jako polecane po jego rozpoczęciu. Promuj na stronie mojego kanału. To możecie sobie zaznaczyć. Ograniczenie wiekowe. Włącz ograniczenie wiekowe. Tutaj polecam wam to włączyć. Nic nie włączę, ale nie wiem dlaczego teraz. I kategoria gry możecie sobie wybrać. Tutaj możecie tytuł gry podać. Lokalizacja filmowa. Tu możecie sobie wpisać. Więc możecie też nacisnąć szukaj. Tutaj będziecie mieli. Treści przetłumaczone przez widzów. Pozwala widzom dodawać przetłumaczone na tytuły, opisy i napisy. To możecie też sobie to włączyć. Tutaj macie jeszcze datę nagrania, kiedy chcecie to nagrać. Znaczy, kiedy to nagraliście. <clears throat> Teraz statystyki filmu. Pokaż publiczne statystyki filmu na stronie odtwarzania. Tutaj polecam to włączyć. Teraz oświadczenie dotyczące treści. Ten film zawiera płatną promocję taką jak płatne lokowanie, sponsorowanie lub polecanie produktu. Tu możecie sobie włączyć, ale ja tego nie włączam. Teraz nagrywanie. Po zakończeniu transmisji automatycznie ustaw nagrania archiwalne jako niepubliczne. <clears throat> Tego tutaj nie mam, ale zezwolenie na komputerze. No to sobie włączę. Tutaj pokaż wszystkie zatwierdzone. Możecie sobie nacisnąć. Trzeci według najlepsze komentarze. Ja tutaj zawsze mam, a może to jest o najnowszych. No dobra, wezmę najnowszych. Zezwoleń na wyświetlanie ocen tego filmu. Tu możecie też sobie to zaznaczyć. Włącz DVR. Widzowie będą mogli przejawiać wstecz najwyżej 4 godziny transmisji. No właśnie. Film sferyczny 360 stopni. Ta transmisja na żywo jest filmem 360 stopni. To nie polecam tego włączać. Ale możecie, jak chcecie. Optymalizacja strumienia. Optymalizacja pod kątem interakcji, małe opóźnienia. Tego wam nie radzę, bo tutaj będziecie mieli lagi, a będziecie to mieli zaznaczone. Optymalizacja pod kątem rzadszego buforowania przez widzów. To możecie sobie zaznaczyć. Dodatkowe opóźnienie. Tu właśnie tutaj nie radzę tego. Teraz tutaj możecie nacisnąć utwórz wydarzenie. To jest wszystko? Tak. Naciskacie utwórz wydarzenie.
Po prostu będziecie mieli. Ale ja sobie to usunę. Czekajcie, bo ja tego nie mogę usunąć. To był zły pomysł. Czekajcie. Bo teraz... O Boże. Mogłam tego nie naciskać. A no, po prostu macie już, naciskacie Hangouty na żywo w Google albo rozpocznij Hangout na żywo, to naciśniecie, to wam o tej godzinie, w moim przypadku to 18:50, włączy wam się live. Znaczy, radzę wam, jak będzie akurat ta godzina, to nacisnąć tam rozpocznij. I no dobra, to na tyle w tym poradniku. Jeżeli wam się on spodobał, zostawcie łapkę w górę, sub też mile widziany. Udostępnijcie ten filmik, napiszcie coś w komentarzu. To na tyle, na razie, cześć.